Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my way.
Halo, halo, witam w niedzielę. A cóż, zaskoczenie, jest niedzielna pogawędka, może i wieczorna, ale jest. No niestety praca, później kilka rzeczy, zaraz się dowiecie jakich, ale jestem. E, nagrywam ten film, żebyście nie zapomnieli, że Pierzasta Ekipa istnieje. Troszkę się pozmieniało, nie w stanie, choć w stanie liczebnym też, ale to będzie w innym filmie. Nic nie przybyło, żeby nie było. E, ale zapraszam Was. E, no to do zobaczenia za chwilę. Jak widać, nie jest tak jasno. <laughs> Jest godzina dwudziesta? Tak, dwudziesta. E, nie jest jeszcze aż tak jasno. Już aż tak jasno. Nie dyskutujemy tutaj. Zamkniemy sobie od razu młodzież. Dzięki instalacji świetlnej, która powstała, że już tylko jeden pstryczek i światło się zapalają. Jest to wygodniejsze. Młodzież już w kurnikach. Tu oczywiście jakaś jaśnie pani pupkę musi wystawić. Przepraszam. Przepraszam. Musi. Za dużo dzisiaj kur nie pooglądacie. E, kury ozdobne, kurnik ozdobny, tak jak wiecznie nazywam, już został zamknięty. Bo po pierwsze tam są pisklaki, a w sumie powiem, gdzie jest około szesnastu sztuk, jak dobrze pamiętam, zostało tylko osiem. Niestety pechowy rok dla silek. Trzy wiem, że padły, reszty nie ma. Może coś porwało czy nie, powiem szczerze, natura. Zostały chyba brahmy i dwie silki, więc życie. E, Tutaj pozamykane e, i padły na dworze, więc to nie było, że za zimno, tam zresztą mają słomę w kupie, więc jest wszystko w porządku. Od trzech dni przeprowadzam selekcję ptaszyńca, znaczy sprawdzam ptaszyńca, nie ma tego pana, ale powiedzmy też, że temperatura strasznie spadła, jest około dziesięć stopni, więc może to być też tym spowodowane, ale już mam plan na przyszły rok, yy, więc zobaczymy, jak to będzie. Yy, Biegusy, jak widzicie, już sobie mieszkałem w kurniku głównym, znaczy głównym. Kurnik stodoła, tak sobie to nazwijmy. Się fajnie dogadują z kaldakami. To, co gęsi tu zrobiły, to jest jedna wielka Armagedon, ale w ogóle co gęsi zrobiły, to powiemy jeszcze troszkę później. Zostawię to bez komentarza, te wieśniary. E, ogólnie zaraz muszę wygonić, żeby zamknąć kaczki, żeby gęsi nie siedziały tam na noc. Bo to może się źle skończyć, zaraz się dowiecie czemu. E, tak, musiałem zrobić małe przemeblowanie, ponieważ biedny mój kogut Orpingtona dostał najazdu. Znaczy najazdu.
Koguty im nie odpuszczały mu i robiły mu wielką krzywdę, jak ja to mówię. Inaczej się tego nie da nazwać. Gęsi spadać. Dziękujemy bardzo. Miło było. Do widzenia. Do widzenia. No. Dzień dobry i do widzenia nam. Yy, za to, co one prze- zrobiły, to powinny skończyć w paszczecie, ale mam dobre serce. Zbyt dobre. No, do widzenia, paszczety. Bartek i spółka, nara, seniorita. Wy macie swój domek, yy, a zapraszam do siebie kaczki. Nie no, spadaj, Bartek, nie idź za kaczkami, bo ci rąbnę. Kaczuszki, najazd, najazd, najazd. Biegus i spółka. Kaldaki i spółka. Nie, bo mi gęsi znowu przegonicie. Idźcie. Patrzcie. Tyk, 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 tyk. One by same weszły. Ale mówię, musiałem pogonić gęsi. No, idziemy. Kulturka. A co? Więc zamykamy. To już będzie spokój. One zaraz mi wyjdą na stodołę, to dostanę w łeb. Yy, więc pana ptaszyńca nie ma. Siema, Lusia. Teraz to wy na pewno mnie usłyszycie. Zdecydowanie. Och, na sto procent. Dobra. Yy, gęsi tam mają otwarte, więc one całą noc sobie wychodzą. A po prostu jakby tu były... To zaraz wam pokażę, jaki może być efekt. Tutaj młodzież ładnie śpi. Coś mi znowu katarzy, ale to już działamy. Dzień dobry. O. Luśka i spółka. Witałem serdecznie. Zaraz puszkę muszę dostać, dlatego się dram. E, tak, to tu się zmieniły, zmienili lokatorzy, niestety. Tu mieszkają jednak Orpingtony, ponieważ kogut już Orpingtona od trzech dni mieszkał na stodole. Zresztą widać, bo go właśnie niedawno przeprowadziłem. E, mieszkał na stodole. No, bo naprawdę koguty robiły z nim co chciały. I z powodu, że jest to dla mnie cenny kogut. Kaldaki, przepraszam bardzo. Ja rozmawiam. Kaldaki, biegusy, bo to one się drą. No to zmieniłem im miejsce zamieszkania i tu trafiły panienki. Wszystkie cztery panienki, co nie? Żeby on miał swoje, to swoje. Niech sobie tutaj siedzi cała piąteczka. Myślę, że będzie im tu lepiej. To jest naprawdę duży wybieg. Grzęda im jest trochę niepotrzebna, bo one na nią nie wsiądą, ale trudno. Przy zmianie najwyżej, znaczy wybieg. Kurniczek. Mówię, one będą, to one będą korzystały z trawki, prawda?
Jam jem kaczka. No jesteś kaczka i to głośno, nie da się o was zapomnieć. Yy, więc tak to wygląda. No co pani, ciekawa. Powiem wam, że bardzo, bardzo, bardzo jestem zachwycony tymi kurami. Mega. I nie tylko ja zresztą. <laughs> Bo u mnie w rodzinie też. No to one mieszkają tu. No ale co się stało z miniaturami? No miniatury się przeprowadziły. Też. Tu mamy tak, tą panienkę. Tu niestety ta panienka, jak ktoś słyszał, chyba nie, ja o tym na filmie nie mówiłem. Miała ugryzioną dupkę przez panią Gęsię. No i niestety, ale ta dupka już na całe szczęście wróciła do stanu zdrowia. Ona ogólnie tu siedzi, bo ma dojść do całkowitego zdrowia i dopiero wtedy zostanie wypuszczona. No następny. Czy wy musicie dyskutować, jak ja rozmawiam? Po prostu dyskusja, wy macie musi pierwsi prawo głosu, tak? Więc została ona tu sobie siedzi i fajnie już jej widzę odrasta, dupka się zagoiła, więc wszystko w porządku. Tu mamy matkę Silka, która jak miała pięć kurczaków, tak ma pięć swoich puciaków, czyli trzy kochinki, dwa silunia. Ona się przeprowadziła właśnie w te miejsce, w ten kurnik, bo on jest w tą wolierkę, wolierę, bo to jest zadaszone. Bo tu jest y, troszkę mniejsza. Ona zdecydowanie tu już później nie będzie, ale ze względu, że tamte kwoki są dosyć agresory do młodych kurek, no to została przeniesiona tutaj. Yy, ale w sumie do czego ja dążę? Ja mam konkretny temat, bo idziemy tutaj po kolei, bo mam wam coś do powiedzenia. Tutaj mamy właśnie miniatury. One sobie tu będą siedzieć, tu już zostało posprzątane, zdezynfekowane. Widzicie, co za poświęcenie. Wróciłem wcześniej z pracy po to, żeby kurom posprzątać. Człowiek to naprawdę oszalał, tak jak mówiłem, choroba psychiczna. No i tutaj musiałem ogarnąć odchowalnik, a dokładnie szpital. Oddział intensywnej terapii. Choć już tego się tak nie da nazwać, bo jest o wiele lepiej. E, tak. Kogo my tu mamy? Mamy tu panią Czubatkę, która niestety znowu jej życie zostało wystawione na wielką próbę. E, tu tego nie widać. Lala. E, ale wam pokażę. Może się pokażesz troszeczkę. Halo. Wstawaj. O, ją potraktowały koguty Pawlowskiego niestety. Tu urywając, no nie pokażę wam. No pokaż. Ja wam zostawię. Nie, ta kura to jest walczy o życie. O. Widzicie? Nie ma nadpiór. Dosłownie tak na długość około pięciu centymetrów miały zerwaną yy, niestety szyjkę. Rozerwaną dosłownie do mięśni.
Yy, I szczerze mówiąc, wszyscy tam znajomi dawaj na rosół, ale ze względu na to, że ta kura, no rosół to w sumie rosołu by nie było. Jestem uparty, może i głupi, ale uparty. Jeżeli kura już raz walczyła o życie i dała radę, to czemu teraz tego nie zrobić? I uwierzcie mi, drodzy, jak ją znalazłem około godziny osiemnastej, tak ten dzień spędziła osobno oczywiście w klatce z, opa- z opatrunkiem. Ja tam ranę zdezynfekowałem, posmarowałem maścią, nie o której nieraz wspominałem. Najlepsza maść z antybiotykiem. Mi się sprawdza we wszystkich takich ranach i moi drodzy, na drugi dzień kureczka już pełną banżą sobie zdjęła sama. Bandaż, a co? Wszystko rana się fajnie goi, ona tam jeszcze jest czyszczona, ale no pięknie lalunia mi wraca do zdrowia, to już jest prawie tydzień po wypadku, żeby nie było. Ale tu, moi drodzy, jest tragedia. Nie wstawię tego filmiku, ee, bo to nie ma sensu. Pokaż się lalunia bardziej takiej komfortowej sprawy. Eee, co moje gęsi zrobiły? Niestety zamknęły się tamte drzwiczki, ja je zablokowałem teraz, że one nie mają szans się zamknąć. Telefon wyostrz się. O. Nie dadzą się sił zamknąć. Dorwały tą biedną lalunię i łeb jej caluśki tu, jak widzicie, głowę. Ja nie chcę za bardzo stresować. Ona tam jeszcze jednego oczka nie otwiera, jest przemywana zwykłą letnią wodą. Dostaje też maść z antybiotykiem. Dosłownie do czaszki. Było to wszystko rozryte. Na pół. Głowa była dwa razy większa niż jest teraz. Napuchnięta. Pierwszy dzień oczywiście mm, kipsko z nią było, bo nie jadła, nie piła, ani nic. A teraz, moi drodzy, je i pije yy, i ma się dobrze, opuchlizna już zeszła. O, matka wariatka. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Ona mi tu zaraz ucieknie, bo ona siedziała w tamtej klatce. A rana już się też fajnie mi zamknęła, więc jestem mega zadowolony. Ja ją sobie zaraz ją jeszcze muszę przemyć na tym jednym oczku. Yy... I dałem jej szansę życia. Mogłem ją dobić, żeby się nie męczyła, ale jak jest, powiem tak, taki był plan. Ogólnie, żeby ją dobić. Jeżeli faktycznie na drugi dzień nie będzie jadła ani piła, to no, miały być jej męki skrócone, ale panna postanowiła, że yy, ona będzie jadła. Ona się nie poddaje, prawda? O tak, tu najedzona jesteś? Najedzona jesteś. Więc, yy, moi drodzy, nie ma sensu. Jeżeli chce żyć, walczy, je, pije, to czemu tego nie zrobić? Co nie? Ja lubię takie niepełnosprytniaki. Wierzycie, Quasimodo żyje i ma się bardzo dobrze, a mojego psa uduszę, właśnie niszczy mi moje drzewko bez. No nie, no przecież on nie może, może. Więc jest wszystko bardzo ładnie. I dam jej szansę żyć, zobaczymy. Dostają one oczywiście, że to jest oddział specjalny, to dostaje <laughs> witaminy w większej ilości, ale pomaga. Więc yy, Każdy niech robi jak uważa. Dla mnie to akurat nie jest kura hodowlana, tylko kura na jajka, ta jest przypadkiem natury. Ale uważam, że to jest zwierzę. Ja jak akurat jestem pod tym względem, podchodzę dosyć sentymentalnie. Jeżeli to jest zwierzę, to czemu ma umierać? Jeżeli jest, ja biorę za nie odpowiedzialność, to staram się, żeby było jak najlepiej, żeby ona jednak sobie dała radę. I próbować o nią walczyć, więc walczę. Nie uda się, to nie uda. Ważne, żeby nie miała cierpienia, bo to jest najważniejsze. Jeżeli kura już widać, że siedzi osowiała, nie je, nie pije, to wiadomo, że jest coś nie tak. A ta kura jest bardzo aktywna, zrobiła się już na drugi dzień, to stwierdziłem, że chyba ma jednak prośbę do życia, więc została ona spełniona. Więc tak, moi drodzy, to teraz wygląda. Małe zmiany tutaj właśnie w lokalizacji, w tym wszystkim. Myślę, że fajne. Moi drodzy, że tak powiem, moja skleroza jest duża. Dajcie znać, na jaki temat chcecie filmiki, jaka tematykę mam uderzyć. Uda może mi się to zrobić. Jutro jedę w odwiedziny do nowego jej sklepu, hurtowni z paszami. O, gęsi już są u siebie, bo dostałem namiar od sąsiada. Jadę też zobaczyć, co tam ciekawego można znaleźć, bo jeszcze muszę kupić jedno poidło dla akurat tam miniatur, więc zobaczymy, jak to będzie. Biegusy to są naprawdę śmieszne kaczki. Kaciuśkę i kaciolek. Kaciolek, ogonek. No co, podrzyjta się trochę. O, ty czarny to w ogóle się nie odzywasz. O, gęsi widzicie już. Nam na dwór, w tom i we w tom. Rahim sobie śpi w kącie. Jego ulubiona miejscowa, zauważyłem. Yy, więc co, moi drodzy? Tak to wygląda. W pierzastej ekipie yy, ich szefuncio czasu miał brak, ale oczywiście tu nie mówię, żeby były zaniedbane, bo to nie ma opcji. Dla nich zawsze jest ta godzina, dwie, żeby tutaj wszystko ogarnąć. Więc yy, płakać one nie będą. <laughs> Jutro jeszcze jedziemy i dla nich pokarmy, to już w ogóle pełna radość będzie. Jutro jeszcze planuję wyżerkę z witaminami kolejną, bo trochę chłodno się robi, więc wyżera z witaminami będzie. A zaraz gęsi palnę w łeb. Eee, tu właśnie będę planował, żeby to zadaszyć jednak, choć one tam kur nie ruszają. One tam po prostu tam, w tym kącie ona siedziała, że drzwiczki były zamknięte. No po prostu zrobiła, co zrobiła. Aha! Możemy sobie wejść do kotów i tam zakończymy w sumie rozmowę. Bo oczywiście gównożeria chce jeść.
Główna żeria moja chce jeść. Puszunia. I jest impreza. W ogóle tak, prezes zostaje. To mamy tutaj pana prezesa, tego białe, z białą sijką. To prezesik zostaje. Prezesik zostaje. O, suchą wam wysypałem. Prezesik zostaje. Oczywiście pani Lusia. Maniek poszedł na laski. No i zostaje... Yy, pokaż się Lula, bo ona jest najmniej oswojona. Ta panienka. Nie mam dla niej imienia. Jeżeli macie pomysł. Hashtag na dziś to... Yy, kocham zwierzęta, szanuję. To trochę dłuższy. Kocham zwierzęta, szanuję. No co mi ta ostrość dzisiaj nie wychodzi? No bo ten mi się ładuje. I dajcie propozycję swojego, y, swoich imion dla tej Milusiej paniusi. Zobaczymy, jakie imię będzie fajne. Jest naprawdę śliczna, miała w sumie nie zostać, ale zostaje. Jedzie na sterylizację, ten pan na kastrację, ta na sterylizację, a, ta je, a ten jedzie w tym tygodniu prawdopodobnie do nowego domku. Więc się mają bardzo dobrze, maluchy rosną, już są po odrobaczaniu. Więc teraz czas na amkę. Kotki wam mówią dobranoc. Dajcie znać, jak u was minął weekend, czy wszystko w porządku. Trzymajcie się, jeszcze raz was serdecznie pozdrawiam. Pozdrawiam jeszcze raz was, pierzasto-puszasta ekipa. Prawda, prezes? Pozdrawiasz? Miau. Nie, nie pozdrawiasz. Ty egoisto, po ojcu żeś poszedł. No, to jeszcze raz pamiętajcie o imieniu dla tej małej lulki. No to taka naburmuszona jestem. O, Luśka, ją chcę jeść. Dobra, odbijam. Trzymajcie się.